Witam panią, dzień dobry.
Dzień dobry.
Maluch Plus. To program, który ma spowodować, że będziemy mieli więcej żłobków, przedszkoli, lepszą opiekę dla maluszków naszych.
E, tak, Maluch Plus to jest jeden z głównych programów e, rządu premiera Morawieckiego, którego celem jest wsparcie rodzin. E, wsparcie rodzin w wielu e, wymiarach. Program Maluch Plus, e, tak jak pan redaktor wspomniał, e, służy temu, by poprawić możliwość e, opieki nad dziećmi, małymi dziećmi, jak sama nazwa wskazuje, do lat trzech. Dzięki temu programowi powstało już w Polsce, do końca tego roku powstanie prawie dwieście tysięcy miejsc w żłobkach. Nie tylko w żłobkach, bo tą formą opieki, które Maluch wspiera, są również kluby dziecięce, dzienni opiekunowie, to są troszkę mniejsze formy, ale rzeczywiście głównym celem jest poprawa dostępności opieki nad dziećmi.
Bo musimy walczyć o dzieci. To powinien być taki chyba program na, narodowy, no bo jedna ze statystyk wskazuje, że w dwa tysiące setnym roku będzie nas o dziesięć albo i więcej milionów mniej, mniej Polaków.
Tak, to prawda. To jest prognoza O N Z u, która brzmi bardzo złowieszczo. Ja osobiście mam ogromną nadzieję, że ona się nie ziści i uda nam się przełamać negatywne trendy demograficzne, które od bardzo, bardzo wielu lat dzieją się i to nie tylko w Polsce, oczywiście dzieją się w całej Europie, w całym zachodnim świecie właściwie i większość krajów zmaga się z tym problemem już od wielu lat.
Cała Europa, można powiedzieć.
Są kraje, które od długich dziesięcioleci, tak jak Francja, prawie od krótko po wojnie zaczęła budować politykę prorodzinną. Są też kraje, które bardzo intensywną politykę prowadzą od kilku dziesięcioleci, tak jak chociażby kraje skandynawskie. Są też kraje w tej, w tej walce, które dołączyły bardzo niedawno, zaledwie kilka lat temu, jak chociażby Węgry czy Estonia.
I notują sukcesy.
I notują sukcesy.
Co zrobili zatem? Bo samo danie pieniędzy, tak jak pokazuje to program pięćset plus, na początku dawało ten efekt demograficzny, teraz on lekko przygasł. No, z tego wniosek, że same pieniądze nie wystarczą.
To jest bardzo szeroki temat. Ja bym na wstępie zaznaczyła, że efekty programu pięćset plus dobrze jest mierzyć, patrząc na prognozy, które były zanim ten program się pojawił. I z tego punktu widzenia patrząc, mamy kilkadziesiąt tysięcy urodzeń więcej niż wynikało z prognoz chociażby GUS-u jeszcze z dwa tysiące czternastego roku. To świadczy o tym, że
No, ale na miarę wyzwania to nie tak dużo.
wyzwanie jest ogromne i tutaj na pewno żaden program pojedynczy, żaden pojedynczy instrument nie jest w stanie na ten program, na ten problem odpowiedzieć.
Siła tkwi w kompleksowości polityki i tutaj program pięćset plus jest bardzo ważnym, dużym programem i ogromnym zastrzykiem finansowym dla polskich rodzin, który widać w każdym wymiarze. Program Maluch Plus to jest program, który służy poprawie dostępności usług opieki nad dziećmi, ale obok tych programów są jeszcze inne i coraz więcej instrumentów będziemy starali się wykorzystywać w, w tym kierunku, żeby, żeby te trendy odwracać na tyle, na ile jest to oczywiście możliwe.
To co jeszcze trzeba zrobić, żeby przyspieszyć ten rozwój demograficzny Polski?
Tak, jest, jest dużo różnych obszarów życia, które mają na to bardzo duży wpływ. Z takich bardziej konkretnych i ekonomicznych wspomnę o polityce mieszkaniowej, o dostępności mieszkań dla młodych ludzi. Widzimy dzisiaj, że młode pary, które rozpoczynają wspólne życie i naturalnym krokiem na tej, na tej drodze jest dla nich decyzja o dziecku, mają duży problem z tym, żeby się usamodzielnić mieszkaniowo. To jest kwestia poczucia bezpieczeństwa właśnie, własny, własny dom. To jest jedna, jedna z tych stron. Są inne kwestie związane z godzeniem ról zawodowych i, i ról rodzinnych. I tutaj cały system pracy dzisiejszy ma na to ogromny wpływ. My widzimy na zachodzie Europy, ale też w Polsce w wielu miejscach, że rynek pracy bardzo się zmienia i zmienia się, zmieniają się również reguły um, gry w tym sensie.
Rodzinne, społeczne.
Tak, wydaje się, czytałam niedawno takie publikacje, z których wynika, że ośmiogodzinny dzień pracy jest pewnym reliktem już, tak, w wielu miejscach. Słyszymy o eksperymentach niektórych korporacji, które w ogóle wprowadziły czterodniowy dzień pracy.
Sam widziałem w Danii w środku dnia, kiedy w Polsce jest pusto na ulicach, a tam jest pełno matek, pełno ojców z dziećmi i wszystko jakoś funkcjonuje. Gospodarka nie zawaliła się, a rozwija się nawet lepiej niż u nas.
Tak, myślę, że myślimy, powinniśmy y, próbować budować y, nasze standardy i politykę w tym kierunku, by możliwość pracy była jak najbardziej elastyczna. To jest takie słowo, które się pojawia w każdej rozmowie z każdą mamą, ale nie tylko mamą, bo problem dotyczy właściwie wszystkich pracowników, dziś, osób dzisiaj zatrudnionych, samozatrudnionych, również mężczyzn. I tutaj bym chciała też na to zwrócić ogromną uwagę, dlatego że badania pokazują, że dzietność rośnie też tam, w takich miejscach i w tych momentach, kiedy mężczyźni się bardziej angażują w rodzinę, tak? Kobiety, które...
No ale cały system musi temu sprzyjać. Nie może budować takiego patriarchalnego, starego stylu rodziny, tylko musi właśnie ułatwiać na, tę wymianę ról, budowanie elastycznych postaw społecznych.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, zdecydowanie tak. Także będziemy się starali ułatwiać wykonywanie pracy mamom, kobietom, szczególnie tym kobietom, które wracają do pracy, czy rozpoczynają pracę po, po przerwie związanej z urodzeniem i opieką nad, nad małym dzieckiem.
Ale chcemy też wspierać ojców, bo do tanga trzeba dwojga, tak?
Z pewnością. Teraz skupmy się na programie Maluch Plus w Białymstoku, bo tutaj trafią konkretne pieniądze, bo na ścianie wschodniej, jak popatrzymy na statystyki, ani żłobków, ani przedszkoli zbyt dużo nie ma. I trzeba tę sieć po pierwsze zbudować, w niektórych momentach odtworzyć, bo przypomnijmy sobie lata dziewięćdziesiąte, kiedy to cięto tę opiekę z przedszkolną, żłobkową, wyprzedawano te lokale i teraz tę całą materię trzeba odtworzyć.
Tak, program Maluch Plus to jest czterysta pięćdziesiąt milionów rocznie, w tym roku przeznaczone na tworzenie właśnie nowych miejsc w żłobkach, w klubach dziecięcych, ale też później na, na utrzymanie, eksploatację tych miejsc. I również w województwie podlaskim takich żłobków powstanie kilka, szczególnie w tych gminach, w tych miejscach, gdzie do tej pory takich placówek nie było. Cieszymy się z dużego zainteresowania samorządów. Duża część środków w tym roku właśnie będzie przeznaczona na, z tych czterystu pięćdziesięciu milionów będzie przeznaczona na tworzenie, na tworzenie nowych miejsc. I to nas bardzo cieszy, bo zbliżamy się do tej liczby prawie dwustu tysięcy w całej Polsce, a to już jest pokaźna liczba, biorąc też pod uwagę to, że szanujemy tutaj absolutnie wybór rodziców co do tego, w jakiej formie chcą tę opiekę nad dziećmi sprawować. Tak, żłobki nie są obowiązkowe.
Nakazem nie są obowiązkowe, jak w poprzednim ustroju.
<laughs> Tak. Tak, chcemy dać możliwość wyboru, ale żeby ten wybór był realny, to te, to, to miejsca w żłobkach muszą być, oczywiście, że tak.
To ta baza musi być. I także te pieniądze trafią do Białegostoku, bo okazuje się, że tak duże miasto też pod, po, po, potrzebuje tego rodzaju obiektów.
To prawda. Bardzo się cieszę, że również w Białymstoku powstaną nowe miejsca w żłobkach.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.